You gotta keep your head up.
Twoje ulubione takie zabiegi medycyny estetycznej?
Mezoterapia. Ja jestem nauczony w szkole, że musi być igła i to pomoże.
You gotta keep your head up. Can't see the stars on the floor, so I don't look up. Keep your head up. You gotta keep your head up. You gotta keep your head up.
Hardcore. Ale warto.
Gotta keep your head up.
Ale naprawdę niektóre miejsca w ogóle nie bolało. Polecam z całego serca. Ja oczywiście przyszedłem tutaj na zabieg dlatego, że mam wystąpienie w telewizji, o którym nie mogę jeszcze powiedzieć, bo to jest tajemnica, ale myślę, że dla efektu takiego fajnego, żeby się poczuć lepiej, to warto po prostu. No i co, panowie, zapraszam naprawdę. Do odważnych świat należy.
Keep on dreaming, gotta keep on singing, gotta keep on fighting.